Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie z siedziby Polskiej Federacji Szpitali, Kancelarii MillerCanfield. Tutaj 13 lat temu założyliśmy Polską Federację Szpitali, korzystając też z pomocy wydatnej prawnej Kancelarii MillerCanfield. Pan dr Andrzej Chełkowski, członek Rady Naczelnej Polskiej Federacji Szpitali. No po 13 latach, co pan doktor sądzi?
No, przede wszystkim dziękuję bardzo za włączenie mnie osobiście kancelarii w ten wspaniały projekt. Uważam, że 13 lat to jest piękny okres. Miejsce, w którym jest teraz federacja, jest znaczące, jest wyraźnym podmiotem w sektorze ochrony zdrowia. Także jest to powód moim zdaniem do dumy.
Rzeczywiście to szybko przeleciało te 13 lat. Zbudowaliśmy organizację merytoryczną, można powiedzieć głos rozsądku, który jest zarówno słyszalny na arenie krajowej, jak i też międzynarodowej. Zbudowaliśmy organizację, której wizja to zrównoważony system ochrony zdrowia ponad podziałami. Zapraszamy na jesienną konferencję programową Polskiej Federacji Szpitali 28 listopada 2024 w Warszawie, hotel DoubleTree Hilton. Informacje na stronie internetowej Polskiej Federacji Szpitali. Dziękujemy.